PlayStation Pulse 3D, oficjalne słuchawki do PlayStation 5 wykorzystujące już tą jaką technologię, Maćku?
Tak. Tempest.
Tempest.
Bo to słuchajcie, ja pierwszy raz tutaj, moja ręka jest tutaj, pierwszy raz mam je w rękach i one wydają mi się takie, powiem ci szczerze, tanie.
Słuchajcie, sugerowana cena to no 499 za te słuchawki.
Tak.
No stylizowane są z PlayStation 5. Czy ja wiem, czy wyglądają na tanie? No nie, bo jak mam głośniki, słuchawki takie za 120 zł, jest to z gorszego tworzywa na pewno plastiku. Gąbeczki wydają się być milutkie dla ucha.
Ale milutkie, ale zobacz, że one w ogóle tak nie sprężynują mocno. Tak jakby one były takie bardziej osadzające, tak.
No trochę ta guma ich trzyma, to też pewnie trochę pomaga, żeby ten plastik tam szybko nie pękł. Takie mam wrażenie, bo on już, zobacz, że ten pałąk jest plastikowy, nie jest aluminiowy.
Ale powiem ci, że właśnie przez to wydają mi się tanie. Poczekajcie, wezmę moje słuchawki, które używam na co dzień już od roku.
No a ty masz o wiele lepsze te słuchawki, powiem ci szczerze.
No ale zobacz. I tutaj, bo na przykład nie lubię tego podwójnego pałąku. Bo ten podwójny pałąk, on się wydaje troszeczkę taki mniej solidny, sprawia wrażenie, że taki na to doczepkę, żeby się nie właśnie żeby się nie złamał. Jakoś ja nie czuję się pewnie, jeżeli mam coś oprócz jednego pałęku. Zobacz tutaj.
No a ile te słuchawki kosztowały?
No te kosztowały troszeczkę więcej.
No to ile? 1000 złotych?
1000 złotych.
No właśnie, czyli dwa razy cena tych słuchawek od PlayStation.
Ale one mają ten model, którego ty używasz na co dzień.
No tak.
Tylko że to są bezprzewodowe.
Są bezprzewodowe. No, moim zdaniem one są o wiele lepsze niż te, które będziemy sprawdzać, ale będziemy oceniać je, Maćku, pod względem cena do jakości, bo...
Tak, to jest ten sam model. I sam możesz powiedzieć. Tak. Bo powiem ci, że na przykład jeżeli już chodzi o same Sony, to nie wiem dlaczego, ale Silvery, pamiętasz Platinum, Silvery, Goldy na PS4?
Pamiętam oczywiście, że tak.
To one wydawały się w rękach bardziej solidne. No powiedz mi, że nie.
Tak, robiły ten sam nawet pałąk aluminiowy od góry był fajny, tylko on miał jedną wadę.
Tak, lepsze wrażenie. Mhm.
Jeżeli się lekko go puknęło, wszystko było słychać w słuchawkach, dlatego może zrezygnowali z tego aluminium.
Tak.
Ale dobra, przejdźmy, zobaczmy, jak to się będzie nam prezentowało.
Dobra, zobaczmy jak to...
Mamy dwie gry przygotowane pod właśnie, które wykorzystują tą technologię dźwięku przestrzennego i zobaczymy, no jedziemy, słuchajcie, gdzie to się włącza.
Mhm.
Ładujemy to w ogóle przez kabel USB-C, jest włącznik.
I to jest bardzo fajne. W ogóle mnie denerwują słuchawki, które muszę mieć, żeby mieć mikros.
Włączyłem, dobra.
USB powinno być w ogóle tym, ok?
Poczekaj, bo jeszcze tutaj nic, urządzenia wyjścia.
Może weź jeszcze pudło, bo pudło może ci zasłaniać.
Nie, tutaj niech se pudło będzie. Wyjście audio, telewizor, ale my chcemy zmienić.
Mhm.
Ale jeszcze nie włączyły się.
A sparowałeś się wcześniej?
Nie, ja w ogóle jeszcze ich na uszach nie miałem.
No dobra, no to weź się włącz.
O, włączyło się.
O, teraz, widzisz, teraz włączyłeś, tak jest.
Jest, pojawiła się nam ikonka.
Pojawiło się. O, i teraz widzicie, urządzenie wyjściowe od razu przeskoczyło.
Zgadza się, bo można sobie to ustawić.
Na wirelessy.
Tak więc ja się zanurzę już w nich.
Tak. Mhm.
Powiedz coś.
Mówię coś?
No, zdecydowanie Maćka słyszę o połowę jego głos.
Nie, bo w ogóle słuchawki Sony mają świetne wyciszenie.
To zobaczysz od Xboxa. Miałem jedne i drugie na uszach. Tam się tak fajnie ucho wtapia, więc pewnie i lepiej wyciszę. Ale zobaczymy.
Tak, zobaczymy.
Dobra. Jest zestaw słuchawkowy USB Wireless Headset.
Tak, wszystko się połączyło, bez problemu. No ogólnie teraz...
Włącz dźwięk 3D, prawda?
Tak.
No to możemy go wyłączyć. Popraw jakość dźwięku w słuchawkach wykorzystujący efekt dźwięku 3D. W przypadku gier i multimediów, które obsługują tą funkcję. Usłyszysz dźwięk dobiegający z lewej i prawej strony, a także z góry oraz z dołu. Dostosuj profil dźwięku 3D. Można tutaj zajrzeć z ciekawości, co? Wow!
Woda.
Słyszę szum.
O, teraz jeżeli mikrofon zgarnie, to wy teraz to słyszycie.
Na pewno słyszą widzowie.
Tak. Szum.
I mamy tak. Który dźwięk jest odtwarzany na 5 różnych wysokościach. Wybierz tą, którą usłyszysz najbliżej poziomu swoich uszów, czyli dostosowanie do siebie.
Tak.
Poczekaj, ja się odłączę.
Mhm. No to dawaj. Poczekaj, powoli, powoli, powoli. Słyszałeś taką ścieżkę jakby z góry na dół?
No, jestem ciekawy, który dla ciebie. Masz, usiądź sobie, niech ci trochę kamera złapie.
<laughs> Da, poczekaj.
Nawet możemy od ciebie zacząć, jak już sobie usiądziesz. Trzymaj, Maciej.
Dobra, próbujemy. Weź przycisz trochę.
To tam masz regulację, Maćku.
Poczekaj troszeczkę, poczekaj.
Masz regulację głośności.
Nie, bo ja nie wiem, to... O, jest tutaj.
Pokaż, pokaż, Maciej. O, jest, kursor się pojawił.
Dobra. Poczekaj. O. No.
Ale włączyłeś mikrofon. Pojawiła się nam opcja.
Tak, wyłączyłem mikrofon, dobra.
Dobra, okej. Tryb pierwszy.
Aha. No. Aha. Aha. Dobra, weź wyżej. Weź od trójki. Wyżej. Wyżej. Dobra, to te będą.
Pokaż. Teraz ja zobaczę.
Mhm.
Który jest dla nas najbliżej naszych uszów, tak?
Tak. Ogólnie pamiętasz tam, jak się zastanawialiśmy chyba podczas prezentacji na E3, kiedy...
Przepraszam, moim zdaniem trójka albo czwórka. Czwórka bardziej jakby woda lała mi się na głowę.
Mhm.
Trójkę mam wrażenie, że chyba najbardziej bezpośrednio i też tak jest domyślnie.
Aha.
Tak więc może zostaniemy przy tym.
Zostawmy przy domyślnie.
Tak więc no już powiedzmy, że sobie je skonfigurowaliśmy.
Mhm.
I sprawdzimy teraz w dwóch grach, jak się nam to prezentuje, kochani. Tak więc proszę Maćku, czyń honor w sumie. Bardzo proszę, zarzuć.
Dobra. A propos, pamiętasz, jak przy prezentacji PS...
Przesuń się troszkę bardziej, żebyś był widoczny na kamerze.
Dobra. O. Dobra.
O, super.
Słuchajcie, pamiętasz, jak z Bartkiem rozmawialiśmy o tym, że śmialiśmy się, że jak to PSK będzie badała nasze ucho?
Tak, dokładnie. Śmialiśmy się, że tam...
Tak, że my skan to wszystko, a to się okazało, że to po prostu będzie prosta ta pięciolinia.
No, prosta zasada, jest opcja, tak, 5 opcji, więc to fajnie się sprawdza.
Dobra.
Proszę, czyń sobie honor. Może od Spidermana włącz, Spidermana.
To co? No dobra.
A później przejdziemy do... Nie, nie tego. Może w Milesie lepiej to będzie uchwycone, bo bardziej się koncentrują na Miles.
No dobra, no dobra, no to włączamy Milesa.
Włączmy Milesa, dla pewności. Jeszcze przed tym, Maćku, wejdźmy w opcję i zobaczmy, czy tam może coś dodatkowo jeszcze będzie.
Mhm. Dobra.
Tutaj warto wspomnieć, że tak jak w Dolby Atmos trzeba mieć wykupiony tą usługę, żebyśmy korzystali z Dolby Atmos.
Tą aplikację?
Tak, to tutaj PlayStation nam oferuje to za free, ten efekt, prawda?
Tak, ale z jednej strony ma to taką wadę, że to jest dla PlayStation, więc trzeba to opracować oddzielnie.
Tak.
Wolałbym, żeby Playak miał Atmos, tak.
Bo łatwiej byłoby. Tak, ale Atmos powinien też być za darmo, a nie, że wymagają ode mnie, żebym jeszcze płacił.
No ale to wiesz, to...
Ale dobra, palicho, tutaj to nie jest abonament, płacimy jednorazową usługę.
Dobra. Dobra, to teraz zapisane to... Dobra, to weźmiemy tego, nie?
Ty weź 10%, może tam będzie coś.
Dobra, kontynuuj.
Weźmy w ustawienia.
A, poczekaj, wejdziemy w ustawienia, jak się wczyta.
I w te... Okej, no problemo. Tak więc Miles...
To znaczy, dźwięk jest czysty. Jest płaski, ale jest czysty. I teraz wchodzimy w ustawienia. Dźwięk. Dobra, i teraz.
Słuchawki są zaznaczone.
Poczekaj, o! Wezmę.
Weź.
Ściągnę i tak. Angielski dubbing wyłączony, tryb odtwarzania dźwięku. Dobra, są słuchawki.
Słuchawki. Dźwięk mono, no to z automatu się wyłączyło.
Tak, i teraz słuchajcie, szczerze, nie ma nic.
Włączmy grę. Weźmy gameplay.
Dobra.
Polataj trochę.
Aha, to misja z pociągami. Ogólnie? Poczekaj, podbiegnę sobie.
Ray tracing działa, widać jak fajnie.
Widać, widać. Nie, Ray Tracing naprawdę robi robotę. Teraz właśnie ogrywam ten dodatek Spidermana i też sobie wziąłem to pół na pół.
Robi. To jest fajny taki...
To jest fajny taki tryb.
Tak. Kompromisowy tryb dla każdego.
Mhm.
Tak, czuję.
Czy słychać teraz?
Słychać, słychać. Ogólnie, żebym miał to, wiecie, powiedzieć jakie to są odczucia, to jest tak, jakbym się czuł, jakbym naprawdę wpadł w tłum ludzi.
Z każdej dźwięk dobiega, co? Pewnie.
Tak. Z każdej strony. I to jest chyba... Wiesz co, jeszcze spróbujemy, jak wpadnie jakaś interwencja, że podczas walki jak zobaczymy. Ale tak. Ale to czuć. Ogólnie... Dobra.
A weź teraz, Maćku, zdejmij naszego headseta.
Mhm.
Zarzuć takie zwykłe, klasyczne, co parę lat temu kupiłem słuchawki. W sumie bardzo dobre, mają fajną głębię, dobrego basa mają. Słuchajcie, przewodowe, prawda? No ale one wtedy na swój czas to było dobre może z 5 lat temu.
Dobra.
Kosztowały też około 500 zł. Dobre słuchaweczki, jestem zadowolony z nich do dnia dzisiejszego. Krótki kabel dopada i są idealne.
Mhm.
Katuję je na co dzień. Sprawdźmy, zobaczmy, czy ten efekt będzie podobny, bo tutaj
Nie. Nie, od razu czuć.
od razu słyszysz.
Od razu jest taka jedna ściana dźwięku.
Mhm.
A weź Tomek jeszcze te, które używasz do montażu. One wyglądają strasznie, ale one są chyba tutaj najlepsze i są na kablu. O.
No tak, tak, tak.
Tak, słuchajcie, to są...
To są do codziennego użytku.
Tak.
Maciek sobie kupił przewodowe, to użyczył mi tak.
Bezprzewodowe to pożyczyłem. I one mają największe pasmo z nich, więc zobaczymy.
One są tak dobre, że czasem muszę na gorszych odsłuchać, jak dźwięk <laughs> słyszeć.
Tak. O poczekaj.
PlayStation obiecuje, że w każdych słuchawkach powinniśmy odczuć bardziej tą głębię 3D, a w tych pulsach no...
Jest. Jest.
Jest.
I... Dobra. Jest. I teraz jest ciekawie. Bo powiem ci szczerze, nie jestem pewien, które grają lepiej. Bo tutaj jest to czyściej tak zaakcentowane. Tutaj też jest ten efekt, ale przez to, że jest wyższe spektrum dźwięku, to jakoś jest lepsze, ale to ty musisz sam zobaczyć.
Mhm. Wiem. Dobra, to teraz się zamienimy na miejscówki.
Tak.
Teraz ja odsłucham, posłucham, zobaczymy.
Dobra, to najpierw pulsa.
Najpierw sobie założę pulsy. Albo nie, najpierw sobie nie zrobię. Daj mi ten.
Dobra, to trzymaj.
Ja najpierw, mówisz, że ty te ostatnie założę, ale założę te.
Tak.
Mówisz, że tutaj...
No tutaj od razu czułeś, że coś jest nie tak z tym 3D. Widzisz, jest tak płasko.
Jak ona powiedziała po Spider-Manie, słyszałem bardziej to w lewym uchu, no ale te znam, tak? Te znam słuchawki, więc nie wiem, jaki powinien być.
To dawaj w pulsie.
Dokładnie tak. I co, ty je wyłączyłeś, tak?
Musieliśmy je... Tak, bo no, żeby się, wiesz, nie mieszały. O, teraz już są.
Jest tu bardziej słychać tutaj więcej dźwięków, tak jakby dochodziło do lewego albo prawego ucha.
No. Ale... Tak, bo dźwięk jest cichszy, ale jest bardziej, masz bardziej sceny, nie?
Ja sobie wezmę głośniej, bo ja troszkę bardziej jestem głuchy.
Momenty.
Nie no, jak samochód przejeżdża, to słychać, jakby od góry trochę jechał i później słychać ten dźwięk przestrzenny.
Tak. No.
Fajnie, tak, tak.
Słychać, słychać.
No, zdecydowanie wśród przechodniów bardziej słychać ten dźwięk przestrzenny.
Tak, że tłum gada ten.
Superancko. Teraz sobie, fajnie, że to suwakiem można sobie wyłączyć, nie trzeba przytrzymywać.
Tak. Nie, fajnie, że się bardzo szybko parują, to jest najważniejsze.
Tak.
Dla nas, z naszego punktu widzenia.
Parowanie jest dosyć ważne. Teraz sobie sprawdzimy to na tych też dobrych kablowych. Słuchaj, no dobra.
No, dźwięk jest lepszy w samym sobie, ale efekt...
<laughs> W samym dźwięk jest lepszy, ale efekt tego 3D minimalnie moim zdaniem ku temu.
Tak. Nie, nie, nie minimalnie, jest lepszy.
No to widzisz, musiałbym się jeszcze dłużej pobawić, ale mam wrażenie, że efekt tego Pulsa 3D rzeczywiście jest tu lepszy, słyszalny jest ten efekt.
Tak. Mhm.
Tutaj no sam dźwięk jest o wiele lepszy, czystszy, no tam najgorzej to wypadają.
Tak. Czystszy. Tak, bo tam wyszedł kompletnie płasko, że jest to 3D, ale...
Mimo że tutaj fajny basik jest, ale no wiadomo, bas, no dźwięk przestrzenny bardziej też w grach multiplayerowych może nam się przełożyć na to, że będziemy słyszeć kroki typa w Call of Duty.
Tak. Mhm. Ale pamiętasz? Ale te 3D audio nie było od PS5, bo Uncharted 4 obsługiwało, pamiętasz?
Tak więc no...
Było z Uncharted 4, że było 3D audio. Jakby co, to piszcie w komentarzach, jak coś palnąłem głupotę czy co.
Zobaczymy następną grę, prawda, Maćku?
Tak. Słuchajcie, następną grę, jaką odpalimy, to będzie chyba Astro, nie?
Tak.
I słuchajcie, czyli to jest benchmark dla wszystkiego, co PS5.
Tak, bo tutaj ta gra Która jest po pierwsze przyzajebistą grą, fajną przygodową, pokazującą możliwości DualSense'a w najlepszych jego aspektach pod względem wibracji oraz haptycznych tych wibracji oraz spustu.
Tak. Mhm. Tak.
Czuć go, ale to już o DualSense to w specjalnym, oddzielnym materiale, który też jest warty uwagi, ale teraz właśnie, jak mówisz, skoncentrujemy się na tym dźwięku.
Mhm. Weź kontynuuj.
Weźmiemy kontynuuj, tak jest.
I słuchajcie, i to jest w ogóle, to jest jedyny zespół, który przeżył, no można powiedzieć, zamknięcie z Sony Japan, z Japan Studios.
Tutaj jest w ogóle orkiestra dla ucha.
Tak. Specjalnie, żeby wszystko pokazać. Powiem wam, że każda konsola powinna mieć takie demko. I jak czujesz wiatera?
Super, jest super, jak te mewy, powiedzmy, że to mewy leciały, no to było słychać, prawda, od góry do dołu. Muzyczka fajnie się tu prezentuje, bo tutaj bardziej jest słyszalna ta muzyczka.
Mhm.
O, nie chcę skusić, uciekaj ty łobuzie.
O, bierzecie, łobuz atakuje.
Tego przeciwnika też słyszałem z lewej strony. Jak najbardziej. Siadaj, Maćku.
Dobra, i teraz jest...
Zerknij jeszcze tutaj.
I teraz słuchajcie, jest pytanie.
Już tu nie będziemy porównywać na innych, bo już wiadomo.
Nie. Jest.
Może jakiś multiplayer jeszcze obczaimy. Z Jace.
Poczekaj. A, odwrotnie, odwrotnie. Ja sobie przyciszę trochę, bo...
Przycisk na spokojnie.
Teraz sobie tutaj przy wiatrakach sobie wziąłem. Bardzo, bardzo fajnie tutaj kręci się wokół głowy. I ogólnie tak, ja powiem Ci szczerze, lubię dźwięk w grach. Bardzo często gram w domu na słuchawkach, ale powiem Ci, że nie wiem.
Mhm.
Naprawdę bardzo mnie boli, że to nie jest Atmos.
Dobrze i niedobrze, powiem Ci szczerze. A czy powiem Ci, dlaczego jest niedobrze? Dlatego, że nie wszystkie gry, większość gier może wspierać Dolby Atmos, bo jest to, wiesz, guzikiem dla takiego dewelopera, tak mi się wydaje.
Tak.
Tutaj muszą specjalnie to przystosować, chociaż może daleko jabłko od jabłoni nie pada, bo jednak w jednym i w drugim mamy ten dźwięk przestrzenny.
Ale słuchaj, ale to nie zmienia faktu, że to jest kolejny gimmick. I powiedz mi, ile gier na PS4 oprócz sonowych obsługuje 3D?
Zobaczymy. Na razie jest to jak na lekarstwo, bo na razie testujemy same widocznie ekskluzywy, tak? Więc tam ten dźwięk przestrzenny można doświadczyć, ale no widzisz, z drugiej strony nic nie płacimy, z drugiej strony nie musimy kupować hardware'u, żeby doznać ten efekt audio, bo można to uzyskać w mniejszej lub większej, wiadomo, idzie to na kompromisy, ale na innych zwykłych słuchawkach też.
No wiem, ale nadal. Za dużo się nauczyłem gimmicków od Sony. Czy to były wychyły, czy to były... Poczekaj, czy to były wychyły, czy to były no, żyroskopy, wychyły, czy lampki w padzie, których inny deweloper nie wykorzystywał oprócz Sony.
Warto wspomnieć, że one są na pałąku, one się łączą, prawda, musimy mieć ten takiego pendrive'a, cycka, zależy kto jak mówi, prawda.
Tak, no musimy mieć dzingla.
Dzyngla dokładnie, którego wkładamy, nie wiem, z przodu, z tyłu, polecam z tyłu jednak, żeby sobie powierzchni piano zbytnio nie prasować, tak więc no, nie podłączymy tego do wszystkiego, do Xboxa na przykład sobie nie podłączymy tych słuchawek.
Nie? Próbowałeś?
Z tego co wiem, no możemy to sprawdzić oczywiście, testując.
No oczywiście, że to możemy sprawdzić.
Oczywiście, że sprawdziłem, bo mamy taką możliwość, ale tak słyszałem.
Ale tak, ale widzę muzykę otaczającą, słyszę te wszystkie elementy. Tak,
Ale właśnie, no, przepraszam, że Ci przerywam, ale odnośnie tej mojej rozmowy możemy podłączyć do tych słuchawek jacka, słuchajcie, i bezpośrednio nawet je do Switcha podłączyć i jakiś efekt dobrej jakości dźwięku, cena do jakości, usłyszymy.
Nie? Spoko.
A w przypadku Xboxa, no, urządzenie łączy się przez Bluetootha, czyli na przykład Nintendo Switch odpali.
To znaczy do Switcha są adaptery, wiesz?
Są adaptery, ale to też różnie z nimi bywa, co? To nie są oficjalne adaptery.
Tak, ale... Nie, nie, ale powiem ci, że to jest jedna z tych rzeczy, którą bym dodał do Switcha Pro.
Mhm.
Bo powiem ci szczerze, mi to brakuje, bo na Vicie były, ale na Vicie z drugiej strony były z kiepskiej jakości Bluetooth i się bardzo często rozłączał.
No, no, no. Słuchajcie, odpaliliśmy sobie Call of Duty, które oficjalnie nie wspiera tego dźwięku 3D, ale słyszymy, że jest ten efekt.
Tak. Tak, bo to sobie... Tak, przelecieliśmy sobie teraz po planszy i czuć. Czuć, że coś z tyłu wybucha. Słuchajcie, to może są takie...
O, no.
O. Że to są może takie, nie są to nie wiadomo 3D Pulse, że wszystko, ale ogólnie czuć, że coś jest z której strony.
Jak najbardziej.
Tylko że to może nie czuć poziomu góra-dół, ale czuć prawo, lewo.
Takiego aż tak. Nie no, słychać, słychać, naprawdę słychać. No i tutaj też jak teraz w multiplayerze jesteśmy czat, możemy sobie przyciszyć razem z grą.
Podaj, podaj, bo nam zaraz ten zbanują chlastanie.
Ja wiem, no. Okej, ja sobie pochodzę.
Dobra.
I jak?
Nie, ogólnie tak, to one to są po prostu takie... Słuchaj, to są takie słuchawki, przy których, nie wiem, które używałem na PS3, podobna jakość.
Dostałem. No, Maciek teraz doznaje dźwięku. A wiem, że ten kawałek jest fajny. Możecie sobie to wygooglować w YouTubie i posłuchać, jak wasze słuchaweczki śmigają.
Wnioskując jednak trochę po tym, słychać, gdzie powinien dźwięk dochodzić, z której mańki.
Płasko.
Płasko, ale przestrzennie.
To znaczy, wiesz co, nie będziesz miał 3D audio.
No ja rzecz jasna.
Czuję, ale to jest, o, to jest tak, jakby to delikatnie wychodziło w którą stronę.
Mhm.
Zobacz.
To weź.
Zobacz. To jest tak, jakby delikatnie wychodziło w którą stronę, ale to nie jest tak, żebym... Czujesz to? Nie jest to takie...
Bardziej słyszę to w ten sposób, a czy jest słyszalne. Nie mogę powiedzieć, że nie jest, bo słyszę często właśnie, albo jest to góra-dół. Potrafi być, ale
To znaczy, strony pokazuje, ale nie jest to tak dobitnie. Nie pokazuje ci to tak dobitnie.
czy ja potrzebuję właśnie jacka do tego?
Nie. No mówiłem, żeby nie. O, teraz zobacz, jak słychać?
Nie wiem, czemu z automatu się troszkę mi ściszyło.
No bo ja przyciszyłem.
Moim zdaniem, Maćku, słychać na poziomie zadowalającym, ale słuchaj, jeszcze zobaczymy tam, gdzie najsłabiej to wypadało.
I to znaczy... Dobra, weź dawaj włączaj, bo prawa autorskie pójdą.
No to jest zdecydowanie płytko.
No.
Ale tutaj no, nie jest tak źle.
No to dawaj jeszcze na tamtych. Jak już na wszystkich, to na wszystkich. I to jest... I tu jest teraz pytanie, bo słuchajcie, ta muzyka, no ona jest przerabiana pod to.
Tutaj jest bardziej czystszy dźwięk, ale słabszy bas. Na przykład w tej piosence, tak?
No bo one to są studyjne, one nie podbijają ci basu. Ale tutaj, zobacz, że one...
Jeszcze się nie nauczyłem, gdzie tutaj jest plus i minus.
Dobra.
A czy plus i włączenie, tak, bo tutaj mam mikrofon od samego...
Gdzie jest on? Mhm.
Gdzie tu jest? Tu jest, na samym dobra.
Tak. One tutaj dla mnie mają mały zakres.
Włączone jest?
Pokaż.
Teraz, poczekaj.
Tu. Widzisz? One mają mały zakres.
Bas na pewno jest bardziej podbity, no i dźwięk przestrzenny dla mnie tutaj jest, Maćku, no nie mogę powiedzieć. Weź jeszcze raz posłuchaj. Może troszkę głośniej, bo ty tak cicho słyszysz, że był mniej zauważalny.
No i co?
To znaczy on jest, tylko mi chodzi o to, że on nie ma dużego zakresu, a jest mniejszy.
No nie ma dużego zakresu. On ma zakres, że ten dźwięk przestrzenny jednak słychać, ale tej tonacji głosu jeszcze nie ma w tych danych fragmentach.
Tak, że tak jakby się on chciał mocniej, ale nie mógł.
Dokładnie tak.
I to jest dla mnie, tak, i to jest dla mnie właśnie...
No, też takie wrażenie mam. Ale efekt ogólnie tych pulsów 3D jest tutaj bardziej zauważalny.
To znaczy, no to słuchaj, to tutaj to nie jest per se 3D, tylko tu jest zakres ogólnie.
Tak.
Im słuchawki mają większy zakres, tym będzie ten efekt lepszy.
Ale w tych grach fajnie się, tam gdzie jest wykorzystywany, to pulsy jak najbardziej.
W grach było fajne.
No ale co, cena do jakości 450-500 zł, Maćku.
300. Dałbym za nie 300.
350?
300, 350. One są troszeczkę przecenione, tylko za dużo wycenione tylko dlatego, że są PS5.
No i jeszcze cena jest teraz mocno podbijana ze względu na to, że jest ciężko do dostania ten zestaw.
Tak.
Trzeba czekać, żeby go wyłapać albo być szczęściarzem.
No bo no sam widzisz, że z jakością materiału tego wszystkiego to 300, 200, 289 bym dał.
Dobrze też wyciszają, co?
Tak.
Wygłuszają fajnie. No, moim zdaniem, no ja dałem, jak widzicie, dla mnie w porządku, ale tej kwoty magicznej 5 stówek nie powinny, za broń Boże, nie przekroczyć. Nie powinny.
Tak, nie powinny.
Bo nawet na Allegro potrafią kosztować 6,5 stówy, widziałem. Ze względu na brak dostępności, taka jest wywindowana cena, no masakrycznie.
Nie, nie, słuchajcie. Nie, słuchajcie, nie przeceniajcie. Jeżeli, słuchajcie, i one tyle są, to po prostu kupcie dobre słuchawki na kabel, podłączcie sobie do pada i będziecie mieli to samo.
Zgadza się. No nic. Przetestowaliśmy. Uwagi na pewno będą zaczerpnięte do recenzji. Tam jeszcze...
Jeżeli macie, to mówcie w komentarzach.
Tak, piszcie w ogóle ile czas baterii, jak długo ładujecie, no i wady, plusy, minusy, my to wszystko zbierzemy też do kupy i se sprawdzimy do recenzji, ale dla mnie, jak na pierwsze wrażenia, doznanie tych, założenie tych słuchawek robi robotę, robią robotę, fajnie wykończone, może troszkę tak wydaje się, że są delikatne, zobaczymy, to się wszystko w praniu wyrobi, zobaczymy, które będą, no a my pomału przygotujemy się do tych założenia od Xboxa, zobaczymy w następnym materiale.
No słuchaj. Tak. W czasie, w praniu. Tak, zobaczymy.
Tak więc pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się ciepło, cześć!
Cześć.